Trwa karnawał. Najmłodsi legniczanie z tej okazji wzięli udział w swoim balu.
Cofamy się teraz. Uważamy, żeby nikogo nie podeptać.
Co roku organizujemy w Młodzieżowym Centrum Kultury zabawę karnawałową dla najmłodszych dzieci. W tym roku jest to piracka przygoda, więc piraci prowadzą zabawę. Stroje dzieci są bardzo różne, ale myślę, że wszystkie się dobrze bawią. Jest tutaj wiele konkursów, między innymi dzieci się prezentowały swoje przebrania.
Co roku na tego typu zabawach najwięcej było księżniczek. Tym razem motyw przewodni balu sprawił, że ta tendencja uległa zmianie.
Piraci chyba są w przewadze, albo nawet jak jest to strój taki troszeczkę księżniczki, to są elementy stroju pirata, tak jak u mnie zresztą.
Do końca karnawału pozostał miesiąc, zatem także ci nieco starsi legniczanie mają coraz mniej czasu na okrzyk ahoj przygodo i zabawę na parkiecie.
I jeszcze raz do środeczka.